Rodzinka RPS. Część pierwsza. Ty, ty, ty. Okej, to idę. Gdzie jest ta literka? Bu! Ała! Jak ty to zrobiłaś? Normalnie. Dobra, to idziemy szukać mojego chłopaka. No i przecież tu było. Pójdę sobie zjeść babeczkę. Nie mogło powiedzieć, że poszła zjeść babeczkę. Idę dalej. O! Auć. Wiesz co? Trochę uważaj tam. No. No jesteś tu. Chodźmy. Chodźmy do domu, co? Nie, nie musimy. Dobra. Mamy szkołę przecież. Gdzie jest moje dziecko? Dobra, znalazło się. Myślę, że życie się zginęło. Idę po wózek. Dobra, to ja idę. Dobra, to chodźmy. Dobra, to idziemy. Gdzie jest nasze dziecko? Tu nie ma tego. No kurczę, gdzie ono jest? Może... Przerwa. To będzie takie coś, nie? Że to jest cała część, okej? Okej. Dobra, to szukamy go. Ała, to bolało. Czemu nie wpadłeś na ten pomysł? Po minutę wpadłem na ten pomysł, że pójdziemy za płot. No to gdzieś. Jedziemy. Dobra. To później pójdziemy.
Ktoś idzie.
Nie, nikt nie idzie. Okej,
Ilacha, to były takie oczy. Taka, to są oczy. Czerwone.
Cześć. Ty. A cześć. O! Boję się tego. Ła. Czemu? To śmieszne, wiesz? Schodź mi z głowy. Bolało. Nic się nie stało. Nie wiem, bo tak to.
Kiedy przyjdę do domu?
A czemu?
No tak się pytam, dobra.
Dobra, to. Ej. Krokodylo. Co? Wystraszyłam ciebie na śmierć. Powiedziałam. Gleba! Czekaj chwilkę. Ale nie nagrywaj na niego, okej?
Okej.
Nie nagrywaj na niego.
Dobra. Ty.
Ty, ty, ty. Hej. Tak? Jest śmieszne. Dobrze, to zobaczysz w kamerze. Fajnie. Nie jest dość brzydko, chodź tutaj. Zabiję cię za to. Tak jesteś ładny. Nie taki w sukience dla bab. Nie jestem babą, jestem chłopakiem, a nie. Daj mi go.
<laughs>
To nie było śmieszne. Budź się. Ej, ja się nie budzę. Ja chcę spać. Mamo! I wziąłem. Dobra. Ała! To się rzuca lodami? Nie, ja chcę. Nie, ja. Dobra, idę do kawiarni. Chodź, może. Idę po lody. Robimy babeczkę. Ej, gdzie są te babeczki? Ej, zgubiłam babeczkę. Dobra, idę spać wszystko. Idę do domu. No, jestem w domu, no kurde.
Teraz ja coś mogę nagrać? Zaraz?
Nie. Dobra, wróciłam. On chciał sobie loda, a ja sobie wziąłam z tego. Skarbie, skarbie. Policja dzwoni, że ukradłaś loda. Nie ukradłam żadnego loda. Idę zobaczyć.
Lecha, jak ja będę nagrywał, no to ty będziesz ten. No to ty będziesz trzymała, okej?
No. Bum. To jest moje.
No już wiem, o co tu chodzi.
Ty, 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 ty. Ciąg dalszy nastąpi.